Kłaniam się Państwu. 3 czerwca bieżącego roku redaktor Marcin Wolski otwierał audycję w telewizji, mówiąc, że polska polityka, a szczególnie Sejm, kojarzy się wielu ludziom z piaskownicą, wesołym miasteczkiem albo cyrkiem. Mówił, że można z tym dyskutować, ale niewątpliwie 1 czerwca taka opinia jest szczególnie uzasadniona. I puścił materiał z Sejmu Dzieci i Młodzieży. Pokazał tam kilka wystąpień młodych ludzi, którzy najwyraźniej pozostawali pod wpływem polityków z Konfederacji. Wręcz padło tam nazwisko Korwin Mikke, był młody narodowiec, była dziewczyna, która mówiła, że nie możecie udawać, że słuchacie, co mamy wam do powiedzenia, mówiła do dorosłych, jeżeli dajecie nam raz do roku 2 minuty na powiedzenie tego, co nam leży na wątrobie. Taki był sens. Po czym kamera wróciła do studia. W studiu był redaktor Wolski i Rafał Ziemkiewicz. Redaktor Wolski powiedział, że <laughs> wypadałoby zapytać, kto jest autorem tych słów, czy ci młodzi ludzie tak sami z siebie, a poza tym, czy oni losowali te partie, o których mówili. Redaktor Ziemkiewicz, zamiast się przyłączyć do tej szydery oferowanej przez redaktora Wolskiego, powiedział, że musi wziąć tych młodych ludzi w obronę, bo w polskim Sejmie chyba tylko jeden dzień jest taki, że ludzie mówią rzeczywiście od serca to, że zależy im na tym, co się będzie działo z naszym państwem. Redaktor Wolski <laughs> zmienił front i powiedział, że, tu cytuję już, jest w tym ogromna doza optymizmu, ponieważ ci ludzie będą nami i naszymi potomkami w jakiejś dającej się przewidzieć przyszłości rządzić. Na to Ziemkiewicz replikował tak. Muszę powiedzieć, że na 1 czerwca najstraszniejszy prezent, jaki dostałem, wszyscy dostali, ale nie wszyscy wiedzieli, czy wiedzą o tym, to jest ranking, który ja znalazłem w internecie. Ktoś to podrzucił, zrobiony chyba pod auspicjami Banku Światowego. Mianowicie ranking uwzględniający, na ile dany kraj jest w stanie utrzymać swoje talenty i przyciągać cudze. I tam widać tragedię. Po prostu jesteśmy na 137 krajów, które są klasyfikowane, gdzieś na pozycji 110, 113, jeśli chodzi o to, ilu uzdolnionych absolwentów, Polaków, zostaje w Polsce, tutaj znajduje dobrą pracę na miarę swoich talentów i oczekiwań, już nie mówiąc o tym, tu się wciął Wolski, gdzieś między Albanią a Papuą Nową Gwineą. No, bliżej Konga, szczerze mówiąc. I kiedy tego wysłuchałem, to przypomniała mi się książka, którą Państwu chcę zaprezentować. Lucjan Wolanowski, Księżyc nad Tahiti, reporter na Wyspach Mórz Południowych, 1963 rok, wydawnictwo Czytelnik.
Chciałbym, aby Państwo poduczyli się języka tahitańskiego. Dwóch słów. Co to jest kerekere? To przeżytek obyczajowy sprowadzający się do tego, że krewnemu czy bliskiemu przyjacielowi nie odmawia się niczego. Wraca więc do swej wsi robotnik, który po latach ciężkiej pracy w mieście ubrał się, kupił zegarek, rower albo narzędzia ślusarskie. Zjawiają się wnet krewniacy i po tygodniu zegarek nosi jeden kuzyn, narzędzia zabrał inny, któremu zresztą nie są potrzebne, ubranie donasza wujek. Kerekere zabija właściwie ambicje. Młody człowiek nie ma w tym systemie widoku na dorobienie się kiedykolwiek i czegokolwiek. Perspektywa, że nie grozi mu śmierć głodowa, że zawsze ktoś z krewnych i jemu też da jeść, nie dla każdego jest zachęcająca. Młoda dziewczyna, która wyszła z dżungli, nauczyła się zawodu telefonistki i dostała wreszcie pierwszą pensję w urzędzie pocztowym, przeżywa najazd krewniaków, którzy objadają ją jak szarańcza. To jest kerekere. A drugie słowo. Fiu. Kto powiedział, że Tahitańczycy nie umieją pracować? Wystarczy tylko przejść się po porcie w Papeete, który ku wielkiemu żalowi marynarzy wcale nie zainteresowanych skracaniem pobytu w stolicy Tahiti, cieszy się opinią najszybszego w przeładunku ręcznym na całym Oceanie Spokojnym. Ciemnoskórzy dokerzy uwijają się jak szatany, dudniąc bosymi stopami po trapie. Aż raptem jeden z nich podchodzi do przedsiębiorcy, wyciera pot z czoła, inkasuje zapłatę i odchodzi z miejsca. Fiu! Wyjaśnia na odchodnym. Robotnicy naprawiający drogę pracują szybko i składnie. Taczki z budulcem popychane przez kłusujących wyspiarzy stukają na metalowych progach. Robota przy naprawie drogi przebiega sprawnie, zanim któryś z robotników nie zatrzyma się w biegu i nie powie fiu. Słowo fiu nie ma odpowiednika w językach europejskich. Jest to coś pośredniego między dość tego, czy bimbam sobie na to, a znudziło mi się. Stosuje je się zresztą nie tylko dla oddania znudzenia jakąś pracą, ale i w stosunkach bardziej prywatnych.